Jest środa, 18 marca. Słyszysz to ciche pukanie? To Bóg delikatnie i subtelnie stuka do drzwi twojego serca. Pragnie powiedzieć ci dzisiaj coś bardzo ważnego. Czy zechcesz go posłuchać? Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Pewnie nieraz słyszałeś już ten fragment pisma. Przykazania nie są po to, aby nas ograniczać. Wręcz przeciwnie, dają wolność i pokój w sercu. Są drogowskazem ku lepszemu i pełniejszemu życiu. Jezus mówi dzisiaj o prawie, które nie jest tylko pustym zbiorem zakazów i nakazów, lecz pełne jest dobroci i miłości Boga. Musimy być uważni i ostrożni, aby z biegiem czasu nie wybierać w przykazaniach tylko tego, co łatwe i przyjemne. Jest to droga na skróty i prowadzi do zguby. Mamy tendencję, żeby przykazania trudne i te, które stwarzają problemy, traktować wybiórczo, z zastrzeżeniami, dodając za każdym razem słowo ale. Wtedy nie mamy do czynienia z prawdziwą wiarą, lecz z jej namiastką, gdzie Bóg jest dostosowany do okoliczności własnego ja czy wygody.
Jezus przychodzi dzisiaj wypełnić prawo, a najdoskonalszym wypełnieniem prawa jest miłość, która stwarza przestrzeń do budowania prawdziwej i głębokiej relacji z drugim człowiekiem i z Bogiem. Czy w Twoim sercu jest głód takiej relacji?
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Na koniec modlitwy porozmawiaj z Jezusem jak z przyjacielem. Powiedz Mu szczerze, z czym sobie nie radzisz i co w Twoim wnętrzu wymaga uzdrowienia.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.